Bohaterki wróciły dzisiaj do sklepu Fortnite i do tego mamy mega mocny sklep, który musisz zobaczyć, ale na początek daj łapkę w górę, daj subika, bo live cenię na kanale YouTube i Twitch z Fortnite i Cesa, więc wbijaj, Twitch oczywiście w opisie i mega prośba, żebyś wpisał ten kod SayKamstar, bo cię to nic nie kosztuje, a jeśli oglądasz u mnie sklep, to mi to mega pomoże, dziękuję, jeśli masz mój kod, a my lecimy. Zaczniemy od samego dołu i oczywiście przecenione pakiety dalej mamy, także warto sobie z tego skorzystać. Do tego mamy Patryka Mohamesa, którego mamy od wczorajszego dnia, czyli serię ikon tutaj ziomeczka. Następnie mamy jeszcze J Balvina, który możliwe, że niedługo będzie znikał, bo Ariana zniknęła dosyć szybko, także szybko sobie go kupujcie. Z dziennych rzeczy mamy specjalistkę zwiadu z rozdziału pierwszego, sezonu pierwszego, mega fajny skin, to jest pierwszy skin, którego kupiłem w życiu. Do tego kierowcę taką ziomeczkę w dwóch stylach za 800 fałdolców, spoko deal. Do tego taki właśnie kilofek za 500, malowanie za 300 fałdolców, no i do tego jeszcze specjalny taniec, który wygląda całkiem spoko. I jeszcze takie chodzenie za 200 fałdolczyków. Następnie dalej mamy bambiki, czyli to już mamy kilka dni i też pewnie niedługo znikną, a z dziennych rzeczy mamy żelka, którego giga polecam w dwóch stylach, mega fajny skin, osobiście posiadam. Do tego takiego ziomka za 2000, dosyć słaby skinek, do tego taki właśnie kilof za 1200, też mega drogi kilof, no i jeszcze taka lotnia, którą w sumie mam, całkiem fajnie wygląda. No i malowanie za 500 fałdolców, co akurat jest mega ładne, polecam szczególnie. I wyżej mamy ściemniacza wraz jeszcze z całym zestawem skinów, ściemniacz oczywiście wygląda tak. I jeszcze mamy taki chiński zestawik, który jest dosyć tani, ale z niego szczególnie polecam ten jeden item, czyli oczywiście ten kilof, który właśnie posiadam, jest on zarąbisty, za jakieś 800 fałdolców, ma dwa style i są takie dwie nowe mega maczety, także z kodem SayKamstar warto na pewno je kupić. Wyżej mamy jeszcze zestaw Galaxy, który też mega polecam, jest to mega ładny skin, co prawda kosztuje 2000 fałdolców, ale cały zestawik kosztuje dużo, dużo właśnie taniej, jest bardziej opłacalny oczywiście, także sobie kupcie cały zestawik, bo naprawdę jest on mega fajny. I wyżej mamy dosyć spoconego skina, czyli taką ziomeczkę za 1500 fałdolczyków, jeśli wam się podoba, to warto sobie ją kupić, jakiś czas była mega spocona. Do tego mamy jeszcze oczywiście zestawik, czyli lotnię za 800, mega fajna lotnia do surfowania. No i do tego jeszcze mamy taki ładny taniec za 200 fałdolczyków, całkiem dobry deal. No i mamy jeszcze jakieś tutaj inne rzeczy typu właśnie kill-off, typu na przykład malowanie, typu na przykład muzyczka i mamy do tego jeszcze jeden zestaw, czyli takiego dziwnego ziomka, ale tego akurat szczerze, no wam nie polecam. No i wyżej mamy jeszcze jeden skin, czyli cały zestaw mrocznych skinów, mroczna ziomeczka za 1500, mroczna Dark Bomberka, która też wygląda mega fajnie, dosyć OG skin, do tego Dino ziomeczka, kolejny Dinuś, no i jeszcze mamy rzeczy, czyli oczywiście kilofy, no i mamy jeszcze taki 1200 kilof kosztujący, mega fajna lama, do tego jeszcze lotnia za 600 fałdolczyków, no i jeszcze jeden taki kilof za 800. No i wyżej mamy to, na co każdy czekał, czyli bohaterki. Dzisiaj wrócimy do Fortnite, mamy wszystkie bohaterki, które będą pewnie z jeden dzień, maksymalnie dwa. Także prośba, kup bohaterkę z kodem SayKamstar i napiszcie, jaką bohaterkę macie, albo jaką kupujecie w komentarzach, bo jestem mega ciekaw i będą one szybko znikały, także śpieszcie się, a ja wam dziękuję, wbijcie na wczorajszy materiał o darmowym skinie FNCS, trzymajcie się, cześć!